Witam serdecznie wszystkich fanów srebra i złota w kolejnych opowieściach z niebieskiego kocyka. Z tej strony Foalooke, wy jesteście na kanale Silver Foo i mam nadzieję, że spędzimy w miłej atmosferze najbliższe kilka minut. Kolejny miesiąc dobiega końca, więc czas na tradycyjne miesięczne podsumowanie zakupów. W tym miesiącu woreczek jest taki dosyć okazały, także by już nie przedłużać, przejdziemy do tego, co znajduje się w środku. Na początek zajmiemy się czymś, co de facto nie jest zakupem, ale mimo wszystko zasiliło stack. Mam tutaj na myśli skarb rodzinny. Mamy tutaj monetę w blistrze Muzeum Śląskie oraz dużego papieża. Mam nadzieję, że coś tam będzie widać. Następnie pięć sztuk Piłsudskiego, dwie monety o nominale dziesięć tysięcy złotych i trzy pięćdziesięcio tysięcy. Dalej trzy pięćdziesięciocentówki z Kennedym, dziesięć mapko faszyzmu papieży, yy, przepraszam, Olimpiado mapko papieży, faszyzmów tutaj nie było, i dwie dziesięciozłotówki N B P-owskie. Solidarność dwudziestolecie i osiemdziesiąt, osiemdziesiąta rocznica odzyskania niepodległości. Następnie, co już pokazywałem, przechodzimy do zakupów z targu staroci. Dziesięciozłotówka z głową kobiety, pięć sztuk mapko papieży, przepraszam, mapko olimpiado faszyzmów, z tym, że trzeba mieć na uwadze, że jedna z tych monet, jak wspominałem w tym filmie, była fałszywa. I o ile mnie pamięć nie myli, była to ta. Spróbujmy na dźwięk. Tak. Także odłóżmy i dorzućmy sobie cztery monety do stosu. Zakupy na targu staroci kończy uncjowa Solidarność.
To ma, załatwia nam monety, które już wcześniej widzieliście w odcinkach na moim kanale. Teraz przejdziemy do największej partii zagranicznej, mianowicie austriackich szylingów. W tym miesiącu, jeżeli chodzi o szylingi, wzbogaciłem się o jedną pięćdziesięcioszylingówkę. No, jest to taka dosyć duża moneta o zacnej próbie dziewięćset. Do tego kilka, a dokładnie sześć monet dwudziestopięcioszylingowych w próbie osiemset, w tym jedna lustrzanka w całkiem niezłym stanie. Mamy tutaj Ferdynanda Raimunda. Mamy również monetę okolicznościową upamiętniającą trzysetną rocznicę urodzin Lukasa von Hildebranda oraz dwusetną rocznicę urodzin Amadeusza Mozarta, albo śmierci whatsoever. Tak, dodatek do tego trzy sztuki dubletów w trochę gorszym stanie. Tak. Do tego dokładamy monety dziesięcioszylingowe w próbie sześćset czterdzieści i powiem Wam, że trzy próby w monetach z jednego kraju, no osobiście powiem, że jest to rozwiązanie moim zdaniem średnio eleganckie. Do tego jeszcze trochę pięcioszylingówek. To tyle, jeżeli chodzi o Austrię. Do tego dochodzi nam jeszcze pakiecik monet frankowych obiegowych srebrnych o nominale pół franka, jednego franka i dwóch franków. Taka ciekawa pozycja przeglądowa. Tak, te w holderkach trafią do mojego klasera, ale mamy tutaj jeszcze paręnaście sztuk luzem. Parę sztuk luzem. Tak. Następny kraj, który dzisiaj chciałbym Wam ponownie pokazać. Przenosimy się ze Szwajcarii do Niderlandów, czyli do Holandii. I mamy tutaj kolejne monety dwa i pół guldena, które pokazywałem jedną sztukę parę miesięcy temu, ale tym razem dochodzi do tego parę sztuk jedno guldenówek.
Tak, zbiór robi nam się troszeczkę eklektyczny. Do tego dodajemy ostatni taki malutki zestawik narodowy, czyli Wielką Brytanię. No, to był zdecydowanie mój najgorszy zakup w tym miesiącu, ponieważ premium na tych monetach wyniosło chyba jakieś dwanaście procent, a stany są, mocno rzecz biorąc, inwestycyjne. Ale podobał mi się ten zestaw, ponieważ ma tutaj kilka nominałów, także myślę, że ten maluteńki zestawik dopełni jedną stronę w moim klaserze. Wracając do najnowszych zakupów, przechodzimy do bulionu puree, czyli na stół wjeżdżają wyroby z Perfmintu w postaci dwóch dziobaków. Czwarta moneta z serii Next Generation. I muszę powiedzieć, że pomimo, że odbiega trochę konwencją od pozostałych, mam tu na myśli ogólną kompozycję, tak ogólnie, mimo pewnych niedoskonałości na samej monecie, mam tutaj na myśli jakieś drobne skaleczenia czy niedoskonałości matu, te monety bardzo mi się podobają i cieszę się, że u mnie się znalazły. No niestety nie będę pierwszy na polskim YouTubie jak z kukaburami. I ostatnia moneta w tym miesiącu, klejnocik koronny. <clears throat> I ostatnia moneta w tym miesiącu, klejnocik koronny, czyli Wedgetail Eagle. Moneta, którą otrzymałem w prezencie od pana Nacocito, za co mu jeszcze raz serdecznie dziękuję. I mam nadzieję, że prędzej czy później ktoś z Was ją dostanie w kolejnym giveawayu, jak obiecałem. Dobrze. Jeżeli chodzi o srebro, to w tym miesiącu, no, zbiory były bardzo bogate. Przyznam się szczerze, że w ramach konkursu ważyłem. Mamy tutaj około kilograma wszelkiej maści dobra. Aczkolwiek, ale nie mam pojęcia, ile jest samych monet, ponieważ ważyłem je razem z holderami, kapslami i slabami, ani tym bardziej ile w tych monetach jest czystego srebra, gdyż tak jak wspominałem, wahamy się od próby pięćset do czystego srebra. Powiem Wam szczerze, że od kilku miesięcy liczenie każdego grama i uśrednianie ceny do każdego grosza przestało mieć dla mnie jakieś większe znaczenie. Także mój plik Excelowy z przeglądem stacku kończy się już gdzieś mniej więcej w połowie marca.
I cieszę się po prostu z zakupów różnego rodzaju srebrnych monet. Co prowadzi nas do kolejnego punktu programu, jakim jest obiecana w tytule stakerska teoria spiskowa. Także ja zrobię tutaj troszeczkę porządku i widzimy się już za chwilę. Moi drodzy, przejdźmy teraz do drugiej części dzisiejszego odcinka, czyli wspomnianej w tytule teorii spiskowej. Mianowicie rozmawiałem kilka tygodni temu z członkiem mojej dalszej rodziny, który jest rasowym numizmatykiem. Mam tutaj na myśli człowieka, który siedzi w temacie kolekcjonowania monet od lat, ma na koncie kilka publikacji, ma swoją mocno sprecyzowaną niszę, którą sobie na bieżąco kolekcjonuje. Ta nisza jest na tyle specyficzna, że jak twierdzi, oferta, która go interesuje, pojawia się na Allegro czy innych dostępnych portalach mniej więcej raz na dwa trzy miesiące i z reguły jest on jedynym zainteresowanym biorącym udział w ogłoszeniu, bądź jeżeli jest to oferta sprzedaży, może ją sobie bez, bez zbytniego stresu rozważyć i zakupić. Tak, mówimy o monetach ponad stuletnich. Jak to się ma do premii na bulionie, o której mówiłem kilka tygodni temu. Link do tamtego odcinka będzie chyba gdzieś tutaj. Tak, mamy ponad stuletnie monety, które przetrwało do naszych czasów nie wiadomo ile egzemplarzy, a my, stakerzy, zabijamy się o te świecidełka. Na razie wszystko w porządku. Tak, jak mówiłem ostatnio, jest popyt, jest podaż. Ale wszyscy wiemy, że monety te, ich jakość stopniowo spada. Tak pojawiają się milk spoty czy monety bulionowe z tuby, których nie uznawaliśmy jako premium. Teraz traktujemy jak rasowe premium i płaczemy nad każdą ryską. Dodatkowo po kilkunastu miesiącach monety te pokrywają się milk spotami, jakimiś nalotami, przez co istnieje duże ryzyko, że premium na tych monetach spadnie. Jak te monety odnajdywać, pokazywałem Wam też w jednym z poprzednich odcinków. Moi drodzy, jaka naszła mnie myśl po rozmowie z owym numizmatykiem?
Mamy taką solidarność. Monetę wydaną ponad trzydzieści lat temu, które zachowały się w lepszym bądź gorszym stanie, ale możemy założyć, że wszelkie uszkodzenia, czy to mechaniczne, czy naturalna patyna, powstały z niewiedzy posiadaczy tychże monet. Tak, leży tutaj mój najnowszy nabytek, czyli dwudziestopięcioszylingówka. Moneta już prawie pięćdziesięcio-, siedemdziesięcio-, sześćdziesięcioletnia, która również ma całkiem ładny, lustrzany połysk i mimo że podejrzewam, że nigdy nie była w kapslu, zachowała się całkiem nieźle. Ok, może być to przyczyna taka, że ta moneta to nie jest czyste srebro i niektóre domieszki w niej zawarte działają na nią lepiej. No ale jeżeli popatrzymy sobie na tą solidarność wydaną roku dwutysięcznym, czyli dwadzieścia dwa lata temu, no podejrzewam, że ona w kapslu była cały czas, ale tutaj jak widzicie jakaś tam ciekawa patynka się pojawiła. Przechodząc do meritum, rozważmy przypadek, że moneta puszczona w limitowanym nakładzie, załóżmy pięćdziesiąt tysięcy sztuk, trafia na rynek w pierwszym rzucie sztuk czterdzieści pięć tysięcy. Schodzą one szybciej bądź wolniej i kończą, ustala się ich pewna cena. Monety te, jak stwierdziliśmy, istnieje spore ryzyko, że część z nich uszkodzi się, czyli pojawią się milk spoty, patyna czy inne zagadnienia. I w tym momencie monety idealne zaczną zyskiwać na wartości. Co by było, gdyby pięć tysięcy monet w stanie idealnym zaczęło nagle pojawiać się na rynku? A jeżeli byłby to przypadek? Ok. A jeżeli byłoby to celowe działanie? Z tą myślą Was pozostawiam. Życzę Wam znośnego tygodnia i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się ciepło. Na razie.